Jak wygląda u Ciebie, Wojtku, pogoda?
No, chyba tak samo jak wszędzie, jest słonecznie, a co najgorsze jest w tym wszystkim, bo, bo jednak mimo, że piękna pogoda i można się czuć przyjemnie, bo jest cieplutko i słońce świeci cały dzień, to to jednak susza.
Dzisiaj pięknie.
Susza, susza daje się we znaki, ostrzeżenia płyną zewsząd, na przykład u nas w mojej komunie. Ostrzeżenia już dwukrotnie wysyłane w formie es em es-a i, i e-maila o tym, żeby no nie korzystać z wody do podlewania trawnika na przykład. No, tra-, tra-, trawnik przetrwa, słuchajcie, może się nie będzie wyglądał zbyt pięknie, ale nawet jak go podsuszy, no trudno.
Można też zawsze zrobić jakieś tam zbiorniki dodatkowe, które deszczówkę zbierają i wtedy mamy do podlewania.
No wiesz, ja powiem tak, ja, ja powiem tak, że taki zbiornik posiadam i nawet już miałem w tym roku e, ponad sześćset litrów, ale niestety woda się skończyła już. I też e, mam, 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 mam dylematy.
Szybko woda. Woda szybko schodzi, woda szybko schodzi. Słuchajcie, zapraszamy dzisiaj do programu, a w temacie dzisiejszego informacyjnego programu, jak już co poniedziałek, tak jak w ubiegłym tygodniu mówiliśmy z Wojtkiem, że właśnie co poniedziałek, dzisiaj będziemy tak, najczęściej zadawane pytania dotyczące feriepenger, później B G RallyTeam, co się stało z chłopakami, tutaj po Norwegii sobie śmigają i wiele, wiele innych informacji. No i o koniec wymiany norweskiej korony na złotówki w Polsce, czyli w ubiegłym tygodniu mówiliśmy, że w środę zacznie się sprawa.
No i się zaczęło.
Doszło do, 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 doszło do tego, że się zaczęło, także informacje, które spływają do nas od Was, za co dziękujemy. No w zasadzie jeszcze nie było takich, które by się nie pokryły i nie sprawdziły, więc, więc dziękujemy bardzo. Zapraszamy do programu. No właśnie, Wojtku, koniec wymiany norweskiej waluty w polskich bankach. W Polsce nie skupują, nie. Co, co to się, co to się dzieje tutaj?
Co to się porobiło? Słuchajcie, no to nie jest jakaś nowa sytuacja.
Nie.
E, to oczywiście jest nowa sytuacja dla korony norweskiej, jak i również korony szwedzkiej. E, I to jest nowa sytuacja w Polsce. No, podjęły decyzję szwedzkie banki, że nie będą sku-, przyjmować już szwedzkiej korony. No bo jeśli zakładamy, wysyła ktoś pieniądze albo jedzie z pieniędzmi powiedzmy do Polski, tam te pieniądze zostawia, wymienia w, w kantorze na złotówki. Te pieniądze oczywiście do, trafiają do instytucji finansowych. One posiadają dużą ilość w tym momencie gotówki.
i chcą się jej pozbyć, więc muszą i chcą ją wysłać do kraju pochodzenia, czyli do, zakładamy na przykład Szwecja czy Norwegia.
Ale o tym, o tym dokładnie można przeczytać.
Ale to jest istotne, dlatego że ja wiem, tam jest dużo więcej informacji w artykule, ale chodzi jakby nakreślić tę sytuację i w tym momencie no te banki przelewają też potem wirtualną, wirtualną, yy, zabierają tą, te, te kraje zabierają tą, tą e, walutę swoją i wysyłają wirtualne pieniądze. No też Szwecja chce, Szwecja chce wprowadzić e, e-koronę, czyli taką wirtualną walutę.
Ja proponuję,
Norwegia też o tym myśli. Wszystkie te informacje, jak to, dlaczego to tak w ogóle jest, wszystkie informacje, polecam artykuł Koniec wymiany norweskiej korony na złotówki w Polsce, ale nie tylko, jak się okazuje, norweskiej, ale także szwedzkiej, bo Dania już to zrobiła jakiś czas temu.
a ja zapraszam do deliberacji na postach naszych, w których artykuły dajemy. Tam wpisujecie różne, różne wasze teorie i tak dalej. Słuchajcie, może ktoś trafi, że właśnie jego teoria się sprawdzi. Są teorie między innymi takie jak yy, przeczytajcie, przeczytajcie w, w komentarzach, które są pod naszymi artykułami w naszym, tutaj właśnie w naszym, na naszym fanpage'u, także zachęcam do tego i również udzielajcie się.
No, chodzi o to, że, że, że dojdzie do tego być może, że
Bardzo, bardzo fajnie później jest czytać takie, takie rzeczy, bo niektóre rzeczy są rzeczywiście takie, a bo na czarno się robi, to jak te pieniądze teraz, to się nie opłaca i tak dalej. No może o to chodzi. Może chodzi o coś innego.
no i między innymi jest to taki powód, powód, żeby
Może pieniędzy w euro, w dolarach. Także to
jest, jest to taki powód, żeby ukrócić troszeczkę jakby pranie pieniędzy, ale pomysł z tym, że rzeczywiście mogą Norwegowie zacząć używać euro do płacenia komuś za robotę czarną, to może przejść. <laughs> Może przejść, no bo tak.
może przejść, może przejść. Słuchajcie, tak, przechodzimy do kolejnego tematu. Kolejnym tematem jest oj, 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 oj.
Zasilanie. Kiedyś była informacja, stopień zasilania spadł z dziesięciu na cztery, tak?
Tak.
<laughs>
Naładowałem lampy. Ja, ja, ja zaraz to ogarnę. Wojtku, przekazuję tobie głos.
Słuchajcie,
Kolejny temat, proszę.
zaczęliśmy, zaczęliśmy, zaczęliśmy od tego, że dzisiaj, dzisiejszy program od w zasadzie najnowszego, e, najnowszego artykułu, ale chciałbym Wam polecić artykuł e, o tym, że na przykład jeździmy kiedyś w niektórych miejscach, kiedy jeździmy w podróże, e, omijamy różne atrakcje, a często znajdują się one w miejscach być może oczywistych czy nieoczywistych, ale na przykład blisko przejść granicznych. I takimi przejściami, które chyba dosyć często pokonujemy, jest Ørje na osiemnastce, no i oczywiście Svinesund na trasie E sześć, kiedy jedziemy do Polski na osiemnastce, no kiedy też kierujemy się na Sztokholm lub pod Sztokholm, tam też jest na przykład prom.
I tutaj przed, tuż przed samą granicą jest takie fajne miejsce, są śluzy w Orje przy samej granicy. Jeśli ktoś jedzie przez tą Norwegię, to już trzy czy cztery godziny, także polecam to miejsce, polecam odpoczynek tam, jest fajna atrakcja, można odpocząć, można sobie usiąść, można sobie zjeść, wypić kawę i obejrzeć fajne miejsce, a wcześniej możecie o tym przeczytać na naszym portalu informacyjnym. Atrakcje w pobliżu, czyli śluzy w Orje przy samej granicy. Jeśli nigdy nie byliście, nigdy, nigdy nie byliście, nie widzieliście, polecam, bo, bo fajnie tam jest odpocząć, jeśli jest w miarę fajna temperatura, słońce świeci, to mały spacerek, rozprostować kości, piętnaście dwadzieścia minut wystarczy na to, żeby to, ten, ten obiekt zobaczyć, ale no cały teren jest dosyć bardziej rozległy.
Takich miejsc pełno cała Norwegia.
Jeśli ktoś chciałby spędzić cały dzień tam, to też jest gdzie połazić.
Słuchajcie, kolejnym tematem to jest tak, kiedy nauczyciel może spuścić lanie uczniowi i o tym przeczytacie, <laughs> i o tym przeczytacie, słuchajcie, na wataha kropka n o, kiedy nauczyciel może fizycznie interweniować wobec uczniów, czyli wziąć pałę, nawalić mu, albo kluczami rzucić, albo linijką, o tak o.
No nie do końca. <laughs> No nie.
E, pamiętasz te czasy, kiedy my chodziliśmy do szkoły?
No nie, ja, ja, ja pamiętam takie, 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 takie rzeczy, które się być może tam zdarzały.
Wystaw.
Akurat mi się to nie zdarzyło. Miałem całkiem przyzwoitych nauczycieli.
Ale bo ty grzeczny jesteś chłopak, także.
Ale rzeczywiście są sytuacje, kiedy nauczyciel po prostu boi się interweniować, kiedy dwóch uczniów, a zwłaszcza w szkołach średnich, kiedy to są już dosyć duże dzieci, mają swoją siłę, a nauczycielka powiedzmy nie zawsze ma, ma tą energię i moc, nawet rozdzielić ich, no i w tym momencie interweniować, kiedy musi użyć tej, powiedzmy, tej swojej siły fizycznej, czy nauczyciel, żeby ich rozdzielić. No i mają dylematy, mają dylematy, wcale, się, wcale to nie jest dziwne, wcale to nie jest dziwne, ale polecam wam artykuł, kiedy nauczyciel może fizycznie interweniować wobec uczniów.
Stała się świat.
Tak, słuchajcie, rząd wspiera mm, różne inicjatywy i o tym również w Trondheim będzie sześć i pół miliona przeznaczone na Dor Europę dwa tysiące dwadzieścia cztery. Słuchajcie, kolejną rzeczą jest tak, skołowanie polskie kino w Norwegii. Zapraszamy do artykułu. W artykule są wszystkie kina, linki do biletów i tak dalej. I cała lista kin, w których to leci. Jeżeli chodzi o wodór, wodór ważnym budulcem przyszłego społeczeństwa niskoemisyjnego. Słuchajcie, będziemy cali nawodorowani. Norwegia będzie stała wodorem. Zobaczymy, jak to, chociaż, chociaż już w tej chwili jest bardzo dużo na, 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 na wodór pojazdów, które, które w Mysen.
To znaczy tak, pojazdów przybywa, ale...
W Mysen jest już od pięciu lat wodorowa właśnie ładowarka i tam to wszystko hula i, i takich miejsc jest zapewne więcej, a będzie coraz więcej.
Mhm.
No, wokół wodoru się dużo dzieje. Norwegowie zawiązują współpracę z Niemcami. Jak wieść niesie, Niemcy mają dużo patentów, jeśli chodzi o wodór.
Mhm.
Stąd też budowa tych wiatraków. Śmieją się, że to niestabilny prąd, ale można z tego prądu właśnie wyprodukować wodór, który można magazynować, no i tak dalej.
Ja słyszałem,
To oczywiście jest temat na razie pieśni przyszłości, ale, ale dużo się wokół tego dzieje.
ja słyszałem, że Rosjanie z wodoru alkohol zrobili.
Słuchajcie, wielu powinno zmienić operatora telefonii komórkowej. Taki tytuł artykułu. A dlaczego? Słuchajcie, bo czasami jest tak, że mamy powiedzmy fajny abonament, kupiliśmy go w styczniu, zamówiliśmy, mamy fajny abonament, dwadzieścia giga, płacimy niewiele, no i tak ciągniemy to. Rok, półtora. I jeśli nie zerkniemy na nowe abonamenty, to może się okazać, że ten nasz abonament wcale nie jest taki już rewelacyjny po roku. Nawet po pół roku już może nie być rewelacyjny, bo ktoś inny ma trzydzieści gigabajtów za odrobinę już niższą cenę niż do tej pory płacicie. I w tej chwili te wszystkie firmy, które, od których opiera się ten zasięg operatorów komórkowych, mają już bardzo podobny, czyli tak samo w Norwegii funkcjonują, tylko kwestia ceny. Zerkajcie od czasu do czasu, czytajcie sobie artykuł.
Tak, ale tutaj, tutaj bym skupił uwagę nie tylko na telefonach komórkowych. Słuchajcie, wszystko, co macie w abonamencie, nawet kredyty, które płacicie, można się zastanowić nad tym, czy warto jest akurat teraz zrobić jakiś refinancering.
Mhm.
Wszystko idzie do góry. Pamiętajcie, stały klient dla banku to jest klient nieważny. Nowy klient dla banku to jest klient ważny i on dostaje. Tak samo w telefonii komórkowej, to wszędzie działa tak samo, także można rewidować sobie od dechy do dechy wszystko to, na czym tutaj, na czym tutaj jakby egzystujemy. I tak jak już powiedziałem wcześniej, kredyty, telefony, abonamenty różnego rodzaju, to wszystko po prostu można zrezygnować, wziąć gdzieś indziej, będzie zawsze taniej. Słuchajcie, tu sto koron, tam sto koron, wychodzi pięćset koron i flaszka jest.
<laughs> No tak, nawet, nawet jeśli się wydaje, że tak niewielka różnica jak zero przecinek dwa procent w kredycie, przy kredytach już dwu, trzy czy czteromilionowych w ciągu roku, to się robi kilka tysięcy.
Tak, to już jest kwota. Mhm, mhm.
To już jest.
W ciągu
Polecamy artykuł Wielu powinno zmienić operatora telefonii komórkowej. Jaki kolejny?
wszystko na Wataha.
Najczęściej zadawane pytania dotyczące feriepenger. No świeży temat, bieżący temat. Już niedługo, może część z Was już dostała feriepenger, bo e, trzeba powiedzieć, że feriepenger możemy dostać nie tylko w czerwcu, ale w momencie, kiedy, e, kiedy idziemy na urlop, czyli jeśli zamówimy sobie urlop e, u, i, i będziemy go spędzać w maju, no to musimy się ze swoim pracodawcą umówić, że to feriepenger dostaniemy przed wyjazdem na urlop.
O tym wszystkim w artykule najczęściej zadawane pytania dotyczące feriepenger polecam, bo temat jest.
Kolejny artykuł to B G RallyTeam po udanym debiucie gotowy na kolejne rajdowe wyzwanie. Słuchajcie, Polacy, Polacy jeżdżą tutaj po Norwegii. Jest, jest to artykuł, który mówi Łukasz Michorczyk, Bartłomiej, Bartłomiej Głos. Zachęcamy do tego artykułu i również w artykule mamy Facebooka oraz nie Instagrama, tylko tego no, na e, YouTube, <laughs> gdzie możecie śledzić zmagania i to, co się dzieje właśnie z chłopakami. Suną świetnym autkiem. Ostatnio był w remoncie. Jest to, no jest to fajne, dlatego że to nasi tutaj coś znowu robią, Polacy odbijają jakąś...
No i można ich oglądać na tych, na tych trasach, na rajdach. To jest fajne kibicować, a myślę, że wielu, wielu tutaj naszych rodaków jest zainteresowanych motoryzacją i, i jest ciekawych, gdzie mogliby podjechać, bo zawsze nieraz to jest tylko kilka kilometrów czy kilkanaście, żeby pokibicować i wesprzeć tą naszą załogę.
Tak, można, można, można. Mhm. Tak, tak, Wojtku.
Słuchajcie, praca wakacyjna, często młodzi ludzie szukają pracy akurat na wakacje, kiedy rozpoczynają studia, w trakcie studiów, a nigdy jeszcze nie pracowali, nigdy te nie, tego nie robili. Polecam artykuł, jeśli macie dzieciaki też w takim wieku i myślą o takiej pracy jakiejś dorywczej, żeby to kilka godzin w tygodniu popracować. Pięć najważniejszych rad. Praca wakacyjna w Norwegii. Polecam artykuł.
Wojna w Polsce. Słuchajcie, wojna w Polsce trwa już od wielu, wielu lat. PiS, P O i tutaj dużo informacji też można znaleźć to, co się dzieje w Polsce. Jesteśmy Polakami, powinniśmy zbierać te informacje, jakby pozyskiwać te informacje, bo to, co się tam dzieje, też będzie oddziaływało na to, w jaki sposób, no na przykładzie, na przykładzie korony, że nie skupują, no to się odbije bardzo, szczególnie dla tych, którzy mieszkają tutaj tylko jakby w baraku, a rodziny mieszkają w Polsce, więc to już ostatnio, Wojtek, powiedzieli, że tam około trzech czterech tysięcy nawet miesięcznie.
No, przy takiej, powiedzmy, normalnej pensji to, to, to między, między dwa a trzy tysiące złotych to są straty no, z powodu kursu. Druga sprawa, że no, część, część osób, które, które pracują tutaj w Norwegii, żyją tu w Norwegii, a wyjeżdżają na wakacje na przykład do Polski, też zastanawiają się, no słuchajcie, czy to naprawdę się opłaca.
Są ogromne.
No opłaca się odwiedzać rodzinę na pewno, odwiedzać ich, bo to też jest bardzo ważne. Zwłaszcza, że często no właśnie za tym tęsknimy głównie, ale jeśli ktoś wybiera się na wakacje Polski do Polski, no to już się zastanawia, czy rzeczywiście to warte, bo Sama podróż, powiedzmy, i zakup promu jest dosyć kosztowny, już nie mówimy o pobycie, więc być może ten prom i bilet na ten prom będzie tą kwotą, która w zasadzie pokryje nam tygodniowy pobyt w Norwegii, a jest co w Norwegii też zwiedzać.
Tak, tylko że jak już wspomniałeś, nic nam nie wróci, żadnej kasy e, i nie można tego przeliczać na kasę, jeżeli jedziesz do Polski, do rodziny, także to tutaj e, oczywiście dzida e, <laughs> do Polski, ci, którzy mają rodziny, którzy chcą się spotkać, bo warto, warto, warto.
Mm.
Pamiętajcie, że jeszcze nie, całkiem niedawno było tak, że po prostu nie mogliśmy wyjeżdżać z Norwegii. Co będzie później? Alerty niedługo będą, czternastego zdaje się czerwca będą alerty, już o tym mówiliśmy wcześniej, a także będzie, będzie to też, będzie to też pokaz możliwości alarmowych w Norwegii.
Tak.
Telefony będą wibrować, dzwonić, wybuch, nie, wybuchać to nie to. I, i, i będzie, będzie się działo z tymi telefonami, także nie bójcie się, czternastego czerwca, czyli bieżącego miesiąca, będzie, będzie takie, takie odczucie w telefonie, że chyba zwariował ten mój telefon. Nie, to nie będzie wariactwo telefonu, to będzie próba generalna alarmów, alertów alarmowych tutaj w Norwegii.
Dokładnie, dokładnie w środę, czternastego czerwca o godzinie dwunastej. Słuchajcie, jeśli już wiecie o tym, to dobrze, przekażcie i porozmawiajcie z innymi, być może ktoś nie wie o tym, żeby nie był zaskoczony, że coś się dzieje, żeby się nie przestraszył, bo w takich sytuacjach, jak, jakie są teraz i w tym, co się dzieje, no to może ktoś się przestraszyć i, i może się źle poczuć, powiedzmy, jeśli usłyszy alarm i że coś się dzieje w Norwegii i nie wie co.
Mhm.
Więc przekażcie dalej, najlepszym sposobem, bo większość ludzi bazuje na Facebooku, też jest bardzo dobrym sposobem.
Słuchaj,
Przekaż dalej, wrzuć na swojego Facebooka, jeszcze ktoś inny, jeszcze ktoś inny się dowie i tak dalej.
no, no. Tak, to jest ważne, żeby, żeby właśnie robić taki, taki łańcuszek informacyjny, szczególnie, że to nas nic nie kosztuje, a jeżeli nie ma o czym gadać, to można gadać o tym, co jest na wataha kropka no, do czego zachęcamy. Zachęcamy również do czytania. Informacje są bezkosztowne, także można sobie dowoli przeskakiwać z artykułu na artykuł.
Abonamentu nie, abonamentu nie trzeba wykupować.
Nie, ale wesprzeć nas można. W każdym artykule jest V I P S na Wataha Integration Forening, które to pieniążki idą na utrzymanie tego, co robimy. Wojtku, jak tam u Ciebie z pogodą, jeżeli chodzi o, ty jesteś w regionie yy, Kanjaburu?
No już, już tak, no jest, jest, jest słonecznie i sucho, tak jak mówiłem.
Aha.
E, ja chciałbym jeszcze zwrócić na, dla tych, którzy się interesują transportem i czytają też nas regularnie, a jest takich wielu, że pisaliśmy o tym, że Stavanger planuje darmowy transport Ktoś chce znaleźć ten artykuł, to trzeba troszeczkę, troszeczkę zajrzeć w ubiegłym tygodniu, to co było w ubiegłym tygodniu.
No, no tak, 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 tak.
No i teraz pojawił się kolejny artykuł, czy rzeczywiście bezpłatny transport publiczny ograniczy ruch samochodowy. I to jest ciekawe pytanie, na to pytanie próbuje odpowiedzieć Instytut Ekonomiki Transportu. I to te przemyślenia tego instytutu, badania, informacje o tym znajdziecie w artykule oczywiście na Wataha N O.
Tak, ja tutaj o pogodzie, ja tutaj o pogodzie zacząłem, ale kończymy już na dzisiaj i o pogodą zakończymy, bo tutaj w Rjukan...
O nie, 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 nie. Nie, nie zakończymy pogodą. Ale rzeczywiście, że nie, bo ja chciałem cię zapytać o jedną rzecz.
A, okej.
Czy miałeś kiedyś jojo?
Jo.
<laughs> No na pewno wielu, wielu z nas się dzisiaj...
Jo? Jo miałem.
Tak? No jutro będzie, słuchajcie, dzień jojo, jeśli ktoś kiedyś miał jojo, albo może gdzieś ma jeszcze w swoich zakamarkach tutaj schowane, no to cóż, to dobra rzecz, słuchajcie, to jest taka zabawka manualna i to jest bardzo dobre.
Takie...
Tak, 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 to jest to sprawność i refleks e, ćwiczy oczywiście. Także jutro dzień jojo, no i oczywiście jutro dzień, być może niektórzy wiedzą, o jaki zespół chodzi, jutro dzień Slayera. <laughs>
He, kogo?
Slayera.
Slayer. Coś mi to mówi.
No jak ktoś nie wie, to nie wie, jak ktoś wie, to może za chwilę sobie coś włączy.
Ale można sprawdzić na internecie, wystarczy wpisać Slayer i gitara. A ja jednak, a ja jednak kończę tą pogodą. U nas w Rjukan dzisiaj było dwanaście stopni na plusie, słuchajcie.
Tylko jak mi przykro.
E, no tak.
<laughs> No u nas to u mnie trochę cieplej.
Ale cały dzień i tak byłem w Mysen, więc wróciłem wieczorem tutaj, także już mnie to nie przeszkadzało.
<laughs>
E, ale, ale, ale będzie coraz cieplej. Mówili mi, ostrzegali mnie Łukasz, tam będzie zimno, tam będzie cimno i tak dalej.
A może wiesz, kiedy będzie padać?
Do domu daleko, no nie no, dom jest tu. W każdym razie, ale jest coraz lepiej i podoba mi się tutaj, bo, bo nie ma takiego żaru, bo ten żar, bo niby tak jest, Wojtek, tęsknisz czasem do słońca, do tej pogody pięknej takiej i tak dalej. Przyjdzie te czterdzieści stopni i mówię, ojej, to tak samo jak ze śniegiem.
Nie, nie, ja zawsze, ja zawsze tęsknię do słońca, ale nie tęsknię nigdy do czterdziestu stopni. Dla mnie idealna pogoda to jest między dwadzieścia a dwadzieścia pięć i wystarczy.
Rozumiem, czyli tak jak dla mnie i dla większości z nas pewnie, chociaż lubią, dużo ludzi lubi no, no i czterdzieści i więcej i tak dalej.
No i pewnie. No nie, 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 chyba raczej nie.
A ludzie, którzy lubią minusowe temperatury. Także słuchajcie, dziękuję bardzo za dzisiaj. Poniedziałek, jest dzisiaj piątego czerwca.
dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa.
Dobry tydzień.
Miłego wieczoru
I dobrej nocy.
i dobrej nocy. Tydzień rozpoczęliśmy, także można z kopyta wtorek znowu już tam w robocie trzęsawki robić i tak dalej. No, no dobrze, Wojtku, <clears throat> już wyłączę.
Jak już minął poniedziałek, minie poniedziałek, to już weekend bliżej, to już będzie
Ja już tutaj
plany na, na następny weekend. <laughs>
wyłączyłem.
Trzymajcie się zdrowo.
Aha, i kolorowo.
Tak.
<laughs> Wyłączyłem już.
Tak, tak, oczywiście.
No wyłączyłem, poważnie. Nie widzą i nie słyszą nas. Gadamy teraz normalnie. Z tyłu sklepu. No dobra, ja na jutro, na następny poniedziałek przygotuję kawał. Trzymajcie się teraz już na pewno. No, siema.
Na weekend. Kawał kiełbasy. <laughs>
O, widzisz? Jednak coś tam jest. Do usłyszenia.